Witajcie na kanale MaiGra. Maciej z tej strony. Dzisiaj otworzymy sobie Lost Origina kolejnego. Gruba dostawa z hurtowni dojechała. Myślę, że wszyscy, którzy mieliście jakieś opóźnienia w swoich zamówieniach na dniach albo nawet przed filmikiem, już dostaliście swoje boksy. A my sobie otworzymy jeden taki boksik teraz na tym odcinku. Dodatkowa uwaga, nie bójcie się tego, jeżeli wasza folia jest jakaś dziwna. Spójrzcie tutaj. W ogóle tej folii jest tutaj bardzo dużo w tym jednym miejscu. Wygląda jak nieudany prepack, czy tam jak to się nazywa, te fałszywe podrabiane boksy. Ogólnie folia we wszystkich miejscach wygląda w porządku, tylko na plecach w niektórych boksach jest coś takiego, nie? Gigidi, <laughs> jak to mówi Rudy. Z racji, że ja zawsze staram się brać najbardziej uszkodzone boksy, a ten ma najbardziej tak naciągniętą folię na plecach, no to otworzymy sobie tego boksa. Życzcie mi szczęścia. I dziękuję za wyrazy współczucia po pierwszym openingu. Muszę wam powiedzieć, że macie niezłego fuksa, bo tak ładnie zaczęło świecić słońce akurat przed rozpoczęciem tego nagrania, że po prostu jakiś cud. Więc mam nadzieję, że będzie dość fajny opening. Ach, otwórzmy sobie tego bydlaka. 36 paczek, booster box. Naprawdę. Boże, daj mi jakieś fajne altarty, bo ostatnio tylko ten Pikachu się trafił i to tak, wiecie, rzutem na taśmę, nie? O ja, Lost Origin. Zawsze jak są jakieś fajne dodatki, to po prostu nic nie wchodzi. Jedynym wyjątkiem w historii tego kanału był Brilliant Stars, gdzie no trafialiśmy hit za hitem, nie? I to takie naprawdę duże. Ale w większości przypadków, jak przejrzycie ten kanał, to za każdym razem jest bieda. Więc no zobaczymy. To jest jakiś tam nowszy print, bo oczywiście były opóźnienia w dostawie do Polski. No błagam was, jest zaraz listopad, nie? Ile można było czekać na te wszystkie rzeczy? Doklecik, jaki ładny, Blippak też fajny. Ciekawe, jak oni robią te scenerie, no bo to jest fotografia, nie? To nie jest narysowane. Więc, o, <laughs> Duglecik fajny. I jedziemy. Ciekawe, no, chciałbym naprawdę trafić coś fajnego. Może nakręcimy jeszcze jednego boksa, jeszcze nie zdecydowałem. Ale na razie cieszmy się tym, co mamy. Fantina Relay. Relaya ostatnio trafiliśmy tylko raz. Jedna sztuka. A to jest przecież zwykły uncommon. Box of Disaster. Malamar.
Jest jakaś rerka, nie holo rerka, tylko zwykła rerka, grywalna. Czy ktoś gra takimi kartami? Czy jednak paczka do śmieci? O, tu się coś błyszczy, więc albo jakaś uszkodzona fałka bardzo mocno, albo wreszcie coś dobrego. Ok, Porygon Z i Giratina V-Star. Ok. Liczę, że w tym dodatku, który będzie miał miejsce w styczniu przyszłego roku, gdzie będą te alt-arty różnych Pokemonów, tak obstawiam naprawdę wysoko, że Giratina będzie miała alt-arta. Mewtwo będzie miał alt-arta, Charizard już był, znaczy będzie w tych boksach pod koniec października. Natomiast, o, to tu. Natomiast Giratina nie ma. Oprócz bycia w wersji tej rainbowowej, no to Centiskorch VMAX! Ale pożalę się. Kupiłem go dopiero co. <laughs> Jeszcze do mnie nie dojechał, a go kupiłem. Ale Centiskorch VMAX, no to jest trafienie, które ja chciałem mieć, no. Ale, ach, sam do siebie mówiłem. Przecież nawet na nagraniu było. Co to był za odcinek? Żeby nie kupywać, zanim się boksów nie otworzy. Ach, powinienem sam siebie słuchać. Widzicie, jakie złote rady daję? Tylko trzeba je słuchać. Ja sam mam największy z nimi problem. Ale nie ma co, Centiskorch VMAX. Ja bardzo lubię Centiskorcha. VMAXik jest super. Bomba. Myślę, że też nie będzie problemu, żeby nadmiar sprzedać. Eelektross i Orbeetle, pierwszy holo Pokémon. Jak na razie bardziej mi się ten box podoba niż ten pierwszy, którego otwieraliśmy jakiś czas temu, bo jest Altart. <laughs> Czemu powtórka? I jest... Ojej, czekajcie, coś tu... O. Patrzcie, widzicie? Widać to czy nie widać? Ząbki tutaj. No. Ząbki widać? Chyba widać. Nie wiem, czy przerzuciłem kartę. Przerzuciłem, dobra. Ciekawe, co to była za karta? Ta? Nie. Iskan. Iskan. O. Taki tu ząbkowany. Ciekawe, czy przy sprzedaży w stanie Nirmin ktoś by się przyczepił. Politoed! Politoed. Zrobili Poliwratha i Politoeda i oba są non-holo. To jest skandal. Ja się pytam Pokemony, dlaczego? Dlaczego? Jak w ogóle możecie spojrzeć w lustro? Takie rzeczy. Naprawdę, skandal. Ło, co to spadło? Na Giratinę, Bronzong, Colress, jedziesz.
Pyk, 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 pyk. Uuu, Sneasler. Jej. Nasze shiny niestety bezwartościowe, a szkoda. Naprawdę mogliby coś fajniejszego z tym zrobić. To jest przykre. To powinien być, jakby te shiny były na przykład 2 na case'a, to powiem wam, że byłoby super. Bo to one są grywalne chociaż? Znaczy zakładam, że w jakimś tam stopniu są grywalne, ale pewnie nie jakoś super kosmicznie, nie? No ale... Manectric i Drapion V. No to cóż. Zapychacz VK. A szkoda, bo Drapion fajny Pokémon, ale on nie ma szczęścia do statystyk, jakie dostaje. Jeden z fajnych. O jeny, tutaj też jakieś gniecienia na kartach są. Dobra, bo już przeskoczyłem. Cresselia. Raichu, to jest energia, to idzie tu i kod. Ale coś jest dziwnego z tymi paczkami, no bo tu maszyna, tutaj wgniecienie jakieś, w losowej karcie w Uncommonach. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dziwne to. A tu chyba też VK. Stunfisk, Box of Disaster. Zobaczymy, czy ten box też będzie disaster. Aż taki disaster już chyba, nie? Bo było spoko. Bo na razie mamy co? 3 trafienia to takie fajniejsze. Jeden holo. Co mnie cieszy, że holo jest mało, bo holo wskakują w te sloty fajniejsze. Czy mi się wydaje, czy poprzednio jak otwieraliśmy, to nawet secreta nie było? Chyba nie było, nie? Poliwhirl! Wiem, wiem, Poliwag był wcześniej, tak nie reagowałem. Co mamy z Koeta? Poliwrath! Czemu nie jesteś holo? Holo byłby świetny. Politoed holo też byłby śliczny, ale nie, po co? Pokémon srąpany. Takie fajne Pokémony mi tutaj szkalować. Dobra, Damage Pump, Dottler, Seadra, Pikachu, Pikachu, Sudowoodo Electric, Luvdisc. Znęcają się nade mną. I Hydra, Goodra ta, Hisujanowa. Trafiliśmy w VSTARa, nie? W tym poprzednim openingu. Ja tak mówiłem, że o, to jest chyba grywalna karta, nie? O, będzie warta, będzie warta. A <laughs> potem się okazało, że to niecałe 2 euro. Mówię, aha. No tak, tak. Uuu, wartość, uuu, 2 euro. W ogóle część tych VSTARów VMAXów jest tak śmiesznie tania. To jest Pokémon Go to już w ogóle. Toolbox i Goodra Rainbowowa. Okej. Nie jest to może jakiś ulubiony typ secretu, ale w sumie w secretach teraz nie ma chyba niczego takiego super fantastycznego. Złota Giratina jest VSTAR, nie? Do trafienia. To ona jest fajna. Czy jeszcze jest coś złotego z Pokemona?
Nie kojarzę. Wcześniej były po 2-3 karty złote, nie? Ale teraz? Teraz tak chyba nie bardzo. Dobra, odkurzacz. Teraz Roselia, Czkawka, Sil, Szap, bla bla bla, bo masno. To są po prostu złodzieje, kolesiostwo, nepotyzm. Dlaczego tak? Dlaczego oni nie są holo? No, pierwsza połowa boksu zaraz się finalizuje. Zobaczymy, czy jeszcze coś trafimy. Jeszcze żadnych full artów nie było takich z regularnego setu, więc trzymamy kciuki za Altarta. Poliwag! Oddish, Growlithe, Seedot, Clefable i Trevenant. Oj, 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 oj. Otwierać się. Open the door, plażo. Kodzik. Raz, dwa, trzy i cztery. I Poliwhirl! Lickitung. Dużo, dużo mojej <laughs> ewolucji ulubionej. Aipom, Spinarak, Litwick, Charizard. Uuu. Uuu, Charizard. Dobrze go trafić. Chociaż jednego, nie? Charizardzik się trafi. I tutaj jeszcze też coś jest w tym boksie. Zobaczymy co. Panic Mask, Lampet. Jeszcze nie dojechaliśmy do połowy. Jeszcze jedna paczka. To jedna paczka jest połowa. Sneasler? Kolejny? I Kyurem VMAX. Okej. <laughs> Okay. Ciekawe. Ciekawe. Muszę przyznać, że ciekawy. Dwa Sneaslery? Myślałem, że zawsze się różne trafiają te. Okej. Mam nadzieję, że szczerze, mam nadzieję, że nie trafimy trzeciego. Że to nie jest jakiś dodatkowy traf. 2, 3, 4. No muszę powiedzieć, że pierwsza połowa boksa jest fajna. Poliwag, Oddish, Growlithe, Parasect i Cramorant. No i 50% za nami mamy, no mamy całkiem nieźle, bo tu mamy 5 trafień. No tu mamy 2 trafienia, ale już był ten. Holo jest mało, więc napawa to optymizmem. Okej. To zobaczmy, co dalej. Zobaczmy, co dalej. Ten Sneasler trochę tak wyprowadził mnie z równowagi. W sensie, <laughs> nie że zdenerwował, tylko tak takie skąd on się wziął? Dobra, Wurmple, Raihan, Castform. Okej. Lubię Czerena. Barbaracle. Holo. Castformik. Ten Castform w ogóle jest chyba z Chilling Reign, jeżeli się nie mylę. Bo oni mieszają te charakter karty z kartami z wcześniejszych setów.
Więc widać, że jeżeli jest jakiś charakter, karta z takimi Pokemonami, znaczy może nie Pokemonami, nie Pokemonami, tylko w domyśle, że z Pokémon Legend Arceus, jak na przykład ta karta, nie? Postać jest z tej gry, no to znaczy, że Poliwag. To znaczy, że to jest nowa karta, nie jakaś dodana do tego setu, tylko nowa. A jeżeli jest właśnie taki Cheren z Castformem, no to znaczy, że prawdopodobnie jest po prostu przerzucony ze starego setu. Nie wiem dokładnie z którego, prawdopodobnie VMAX Climax, ale no, tak bym zakładał. Okej, Riley, Gloom, Shuppet, Pikachu, Machop, Phantump, Sudowoodo, Pikachu, Machop, Phantump, Sudowoodo. I można tak powtarzać bez końca. Dobra, lecimy dalej. Trochę nam się spowolnił opening, bo nie trafiamy żadnego szalonego dropu w tej połówce, ale jeszcze paręnaście paczek przed nami. Dobra, co mamy do Bronzora i Dewgonga. Wolę takie paczki trafiać niż holo, serio. Bo holo to jest... O Boże, to mogło być... Mógł być alt art Giratina. <laughs> Ale no. Widzicie, zamotałem się. Dobra, Torkoal, Arezu, Litleo, Gastly, Binacle, Ducklett, Zorua Vandina i Ariados, naszego Kondy. Nie, chwila, źle. Nie, dobrze, tu. Dawać mi, dawać mi full arty, właśnie. Full artów nie było. O matko, trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki. Swoją drogą, propos openingów innych ludzi, no to no wiecie, że ja tego Rudiego oglądam dość sporo. Znaczy sporo, no tyle, ile tam rzuca. Od czasu do czasu robię openingi Pokemonów. Ja zawsze lubię, jak on otwiera jakieś karty, nie ma pojęcia, co on otwiera. O, Sableye. To akurat nie jest złe trafienie, wiecie? To akurat nie jest. No i on otwiera te jakieś paczki i kurde, trafi jakiegoś alt arta, trafi coś, nie ma pojęcia, czym jest. Fajnie, nie, cieszy się, bardzo mu się te holosy zwykle <laughs> podobają. Ostatnio jedną paczkę otworzył, znaczy jednego boksa otworzył i chyba wyjął miała alt arta. Wiadomo, nie jest to jakaś mega droga karta, jakaś mega chodliwa, no ale to jest, o, Hisuian Zoroark. Ale jednak wiecie, no otworzył alt arta, nie? A podobno ciężko się otwiera alt arty. Co prawda my nie otworzyliśmy jakoś super, hiper dużo tych boksów, więc ciężko powiedzieć, ale jeżeli na przykład nie trafilibyśmy znowu w tym odcinku, no to już można się zastanawiać, co tu się dzieje. Widziałem kątem oka, coś tu jest, zobaczymy zaraz. Electric Gastly. Wow! Orbeetle VMAX!
To super. I Comfey. Dwa VMAXy altartowe. Nice, nice, nice. Ale fajnie. No to ja lubię. To ja lubię. Trainer z galery, Pokemony, altarty. Fantastycznie. Bardzo się cieszę. Lecimy dalej, zobaczymy, co jest jeszcze tu. Jeszcze sporo paczek przed nami i nie trafiliśmy regularnego full arta. Albo w ogóle nic z tej full artowej półki. Co prawda podobno VMAXy V-Stary trochę podbierają, bo możemy trafić V-Stara, możemy nie trafić żadnego full arta, ale jeszcze nie wiadomo. Jeszcze trochę mam paczek. Jednak liczę, że ten full artowy strzał jakiś będzie. No w najgorszym wypadku jakaś postać, chociaż nie wiem, czy jakaś postać jest popularna z tego setu w formie full art? Nie wydaje mi się. Ale też lubię być zaskoczony. Ale ten Orbeetle, powiem wam, super sprawa. Bardzo się cieszę. Ładny w ogóle jest ten Orbeetle. Ale co najgorsze, w sumie to nie... Ach. W sumie to nie jest najgorsze, ale jednak Orbeetle był w tej formie... Kiedy to było? Vivid Voltage, czyli dawno temu. Zwykły Orbeetle, co prawda, był w formie jakiejś tam V-Boxa. Poliwag! Dużo Poliwagów. Spiritomb i... <laughs> Odkurzacz. Aaaa! Myślałem, że Giratina. Złoty odkurzacz. Ajajaj. So close. Ale drugi secret. Drugi secret. Dajcie mi jeszcze full arta jakiegoś. Nie no, ten box jest o wiele lepszy. No już nie ma co się w ogóle kłócić. Zdecydowanie lepszy. Ale widzicie, holosy 4. Zobaczymy, czy jeszcze jakieś holosy będą. Poliwhirl! Widzicie, to jest mój box. To jest mój box. Ja się cieszę z trafień. I Fable zwykła. No bo co mamy? Z regularnego setu mamy 7 trafień. 4 Trainers Gallery. Wszystkie nowe. Znaczy nowe, nie pokazywałem wam. No te Sneaslery to trochę <laughs> takie zaskoczenie, ale nie przejmujemy się. I co? I lecimy dalej. Paczek jeszcze chyba z 5. Mr. Mime. Hisuian Zoroark. Ostatnio mówiłem na tym pierwszym openingu, że fajnie by było, jakby ten Zoroark był w takiej wersji, wiecie, pre-release'owej, nie? I się okazuje, że jest. Może nie taki sam, ale jest Zoroark pre-release'owy. Więc nie sprawdziłem po prostu. Dobra. Ile paczek do końca? 4, jeszcze 4 i to. Jeszcze możemy coś chapnąć. Gloom bardzo ładny. Machop, Blastoise, Sudowoodo, Electric. <laughs> What? What the fuck? Co tu się wydarzyło? What?
Co tu miało miejsce właśnie? Dawać mi... Ja chcę alt arta. Ja chcę teraz, ja chcę alt arta z tego boksa. Nie ma. Nie ma, że nie ma. Znaczy, trainer z galerii mi dały dwa, więc to jest ekstra. Ale co tu się dzieje w tym boksie? Dawać mi regularny standard set alt art. Może być Rotom, może być Miał. Enamorus V Full Art. No jest Full Art, ale nie ten. Jest Pokémon Full Art, może być. Ale w ogóle, co to za box? Powiem wam, wreszcie się cieszę, że jakieś fajne trafienia mamy, bo naprawdę, naprawdę było już dziwnie. Mirage Gate, Cascoon, Porygon, Ducklett, Blipbug, Finneon, Hisuian Zorua, Dottler i Parasect. Dwie paczki do końca. O, zakończymy Giratiną. Okej, jakieś śmieci. Raz, dwa, trzy. Ojeny. Widzicie, jaki obcięty? Cztery. Uncommon jakiś. Dobra, energia. Poliwhirl znowu. Ech, Lumineon. To ten. Łomatko. Dobra, Horsea, Mawile, Shellos, Binacle, Politoed Reverse. Dużo, dużo moich ulubieńców dzisiaj. I ostatnia paczka, finalna. Teraz wyciągamy Giratinę. Last Pack Magic, Magic Full. O kurde, faktycznie, bo coś jest. Ha! Ale obstawiam zwykłą fałkę, bo to chyba ciemny kolor był. Dobra. Be, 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 be. Rhydon, Panic Mask, Slugma, Clefairy, Aipom, Spinarak, Spinarak, <laughs> Enamorus zwykła. Ech. Dobra, ale ile trafień, masakra. Poczekajcie. Holosów 5. Jak jest 5, to jest dobrze. Jak jest 5, to jest dobrze. To teraz tak. Trainer z galery 4 sztuki. Uważam super. Uważam, że trafienia są fantastyczne. Naprawdę. Ja więcej marudzę z reguły w tych nagraniach, niż się cieszę. I dzisiaj muszę powiedzieć, że jest super. Dwa VMAXy i dwa fajne trafienia z tych character cards. Cieszę się z wszystkich czterech kart. Troszeczkę żałuję, że kupiłem, bo oczywiście musiałem się chapnąć na to. Wiem, że mniej więcej 8 euro kosztuje ta karta. Nie mam pojęcia, ile Orbeetle, ale po prostu art jest fantastyczny. Po prostu te karty super wyglądają. Te są takie skromne, wciąż są ładne, ale te VMAXowe są po prostu przepiękne. Super. Co tu się wydarzyło, to ja nie mam pojęcia.
O, zrobimy takiego screena zrobimy na początek nagrania, żeby zanęcić. No i podstawowy set, to powiem wam też bardzo dużo. No bo tak, mamy 1, 2, 3, 4 fałki zwykłe. No to raczej jest taki standard. Ale. Mamy jednego VSTARa VMAXa, Giratina, bardzo spoko i Kyurema bardzo lubię. I teraz mamy full arta, no tutaj skromnie akurat, ale nie szkodzi. I mamy jeszcze dwa sekrety. Goodra i Lost Vacuum. Więc mamy 4, 6, 8, 9 trafień z regularnego setu. Wow! No to jest super, naprawdę super. To jest 9, 13, 16 licząc te. Co druga paczka prawie. No prawie, tak naprawdę zaokrąglając. Ale co byłoby najlepszym trafieniem? Szczerze, jak dla mnie, to te dwa. No, altarty, nie? Te dwa dla mnie to jest najwspanialsze trafienie. Super box, bardzo mi się podobał. Cieszę się bardzo. Może nakręcę jeszcze jeden odcinek, co? Ach, nakręcę. Dobra, posprzątam i jazda. Trzymajcie się. Cześć.